Drogi Darwinie. Najdroższy przyjacielu. Do najlepszego towarzy... Drogi Darwinie, jesteś nie tylko moim bratem, ale też najlepszym przyjacielem. Nie jesteś brzydki, twoja twarz jest w porządku. A ja okropnie się czuję przez to, co się dzisiaj stało. Mam nadzieję, że to nie zepsuje naszej przyjaźni. Nie chcę, żebyś był smutny, bo kiedy ty płaczesz, ja też płaczę. Niech nic podobnego nigdy się nie zdarzy. Twój najlepszy kumpel, Gumball. Nie, nie tak.
Co to?
To jest list. Konkretnie list do ciebie.
Chcesz go przeczytać?
Okej. Drogi Darwinie, jesteś brzydki. Twoja twarz jest okropna. Mam nadzieję, że to zepsuje nasz przyjaźń. Chcę, żebyś był smutny. Gumball.
Jak na jeden dzień chyba mi wystarczy. Teraz ty powinieneś wyjść.
Mogę chociaż... Rozumiem, że raczej nie.
Tak mi przykro, przyjacielu. Tyle razem przeszliśmy. Nie mogę patrzeć na ciebie w takim stanie. Nie można przedłużać tego cierpienia w nieskończoność. Żegnaj.
Co się dzieje?
Właśnie wyłączyłem telewizor.
Tak. Możemy pogadać?
Jasne.
Nie zauważyłeś niczego dziwnego? No, że coś niepokojącego się dzieje.
Esconsuela necesita un doctor. Son sus riñones.
Co?
Na swoim nowym ścigaczu!
Czy ty się ze mnie nabijasz? Okej.
Gumball, pomyślałem, że nie ma sensu się złościć i siedzieć samemu na górze.
O, no to super. Znaczy, że się <laughs> już nie gniewasz?
Gniewam się, tyle że wolę, żebyś to widział.
Słuchaj, chyba wiem, czemu jesteś na mnie zły. Dzieje się coś dziwnego, okej? Więc pozwól mi to wyjaśnić. Ej, no dosyć!
Dobra, głęboki wdech i powiedz wreszcie, o co ci chodzi.
A więc chciałem powiedzieć, że się...
Nie bijcie, nie bijcie, nie wolno!
Normalnie nie wierzę, że mogłeś coś takiego powiedzieć!
Nie chcę, Gumball, przestańcie, proszę was!
Ale ja nie wiem, co powiedziałem! Widzisz, patrz, coś jest nie tak! Tata też jest zepsuty!
Wcale nie. Wygłupiałem się, żebyście się przestali bić. Skutecznie. Dobra, chyba mam pomysł. Jak się pogodzicie, pozwolę wam kupić mi lody. Znaczy, ja nie kupię, ale ja je zjem. Tak, wy kupicie, a ja łaskawie je zjem. Super, to idziemy!
Możesz zjeść moją porcję. Ja jestem przecież na diecie.
O, dziękuję.
No co, dzieciaki, co tak siedzicie? Może w coś zagramy?
Tak, zagrajmy może w co obraźliwego powie zaraz Gumball Darwinowi.
O, aha, jesteś taki pulchny, że twoje policzki leżą na różnych półkulach, nie? Jesteś taki niemądry, że usunąłeś ciasteczka z komputera, żeby się odchudzić. O, jesteś taki brzydki, że pot spływa ci za uszami, żeby nie trafić na twarz.
<laughs> Co? Co to się stało?
Musiałem zatankować, zaraz pojedziemy dalej.
Nie, nie o to chodzi.
No to...
O rany, miałeś rację! Tu się dzieje coś dziwnego! I znowu to samo!
Widzisz? To teraz mi wierzysz? Serio, nigdy celowo nie zrobiłbym ci przykrości. Hmm? Już się nie gniewasz?
Nie, w porządku.
Tato!
Tato!
Nikt nie prowadzi auta. Trzymaj się, będę kierować!
Przecież nie możesz! Musisz mieć zapięte pasy!
Dlaczego?
Bo inaczej...
Ulga w bólu głowy.
Wybuch arbuza!
No dobra. Uważaj!
Uważam, tylko tyle mogę zrobić!
O, okej.
Okej.
Co ty robisz?
Nie wiem, samo się robi.